Siemano widzowie, witam was na następnym odcineczku. Teraz jesteśmy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, jak widzicie. No, ta kamera. Nie, niedługo to ja nie wiem, to mi będzie pomagać. Yy, chyba odcinek będzie... Aż nie zginie. W ogóle patrzcie, ile mam diaksów. sto osiemdziesiąt jeden. Yy, nie pytać o to. O co chodzi? Ja pierdolę, papier. <sighs> Tum, tum. Szybciej wy, nówki. Za, zapraszam widzów na iPhone. Max. Nie, nie ma. Nie no, oczywiście wchodzimy sami. O, może jakieś... Cyky, cyky, cyky. Cyky, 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 cyky. My są znajomymi syga. O, mój znajomy z nami gra. O. Ja, <laughs> ja myślałam, że będę sam grać. Wow, przecież wiem, że trzeba przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Kubki przecież. Oczywiście to jest. Hmm. To się nie wkurwa. Co to jest? Ja chyba... Nie no, ja się chyba... O, tak, to się da nagrywać. Chyba tak wolicie. No to się razem gramy. A nie chciało mi się na nic. E, sorry. Hmm. Serio, ta kamera mnie wkurza. Ja nie ma. Jest. Nie. Mi się nie chce biegać w czterdzieści nocy. Co ja już na początku mówiłem. No, ogólnie bla, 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 bla. Nie, ogólnie w ogóle która jest cała godzina? Czekajcie. dziewiętnasta trzydzieści dwa. Niedługo będziemy grali w aktualizację. No raczej nie, <laughs> nie, nie wiem, czy może live. Jak chcecie live, to dawajcie sub, bo musimy wbić pięćdziesiąt na live. Panie głupiego czegoś. Dane moje osobiste. Po co mi tu dać dane? What is this? This? Tu nie myśleć.
What the fuck? Nie, no nie gram w dzisiejszy dzień. To jest takie głupie. To fuck. No, to ja to nie wiem czekać. Ja p... Jezu, ja żałuję, co ja mówiłem na początku. O, Alex po Polak gra. Nie da się z Polakiem grać. Nie da. Ała. A tak. Polak. Polska. Tylko Polska. No, nie wiem. A, tak sobie. Pogram. Modulator. To w ogóle... Nie, ja mówię... Nie, nie wiem. Nieważne. Nieważne o co chodzi. Dwa odcinki są na dziś. Film może pokażę się jeszcze sekundy. Są, czyli są cover Setson. Wbijamy się z których ale niedługo będzie. Teraz mniejszy ekran się robi. Ekran, ekran. Ekran. Y, y, y. Ja bardzo proszę. Czy się skończyła szansa? No już kończymy chyba odcinek. Do widzenia. Bye bye. Sobie. Niedługo będzie serwis, więc pa pa.